Witajcie, drogie koziorożce, oto Wasze czytanie na życie miłosne na sierpień. Dla Was, dla tych w związku i dla Was singli. No mówiąc w związku, mam na myśli wszystkich tych, którzy mają konkretną osobę na myśli, wchodząc na ten kanał, a raczej konkretne, bo patrząc na ten rozkład, no sporo tutaj osób jest, wręcz tłum, więc może jesteście w nieco bardziej skomplikowanych relacjach. Jeżeli single nie są zainteresowane słuchaniem tego czytania, a interesuje ich tylko przekaz dla nich samych, to zachęcam do przesunięcia suwakiem na ostatnie minuty filmu, wówczas omawiam rozkład dla singli. Zachęcam do kontaktu indywidualnego drogą mailową, mail w opisie filmu. Można zamawiać czytania indywidualne właśnie w formie filmu wideo, w formie prywatnego, niepublicznego nagrania. Dość szybko wykonuję te nagrania obecnie, bo mam więcej czasu. Zniknę mniej więcej 12 czy tam 13 sierpnia i nie będzie mnie przez prawie tydzień, a właściwie tydzień, więc wtedy nic się nie będzie działo. Teraz proszę, korzystajcie jak możecie z mojego czasu. No i tyle słowem wstępu. Na szczęście no, już jesteśmy po kulminacji pełni w wodniku, bo był to taki bardzo intensywny czas, mam wrażenie, no zwłaszcza patrząc na klientów w portali ezoterycznych, na których pracuję, a którzy dość intensywnie i nawet nieco agresywnie zadawali rozmaite pytania. Ja najbardziej lubię i zachęcam Was do korzystania z tej opcji wróżb wideo. Tutaj mam nieograniczoną ilość czasu na analizę filmu, na analizę rozkładu. Jest to dokładne, precyzyjne, spokojne, a wiadomo, jak dzwonicie, to oczekujecie odpowiedzi w 20 czy tam 30 sekund, bo macie tam niewielkie doładowanie konta. No a to jest przecież niemożliwe. Mówię, dywinacja nie służy, znaczy pośpiech nie służy dywinacji. No i tyle słowem wstępu. Przejdę w końcu do tego nagrania, znaczy właściwie do analizy. Przepraszam, że tak mylę słowa, ale jest dla mnie dość wcześnie, a ja zaczynam dzień teraz od właśnie nagrań. To oczywiście nie wpływa na to, co dostrzegam w kartach, ale po prostu mylą mi się słowa. Dobra. Kartą tła czytania jest paź buław. No, paź buław zachęca nas do flirtu, zachęca nas do romansu, uwodzi nas, pisze seksualne wiadomości. To może być jakiś początkujący romans, nowa znajomość lub taka, która dopiero teraz wchodzi na nieco bardziej intensywne energie. Sęk w tym, że prawdopodobnie któreś z Was lub oboje jesteście jednocześnie związani z kimś innym. Stąd też ta znajomość może mieć charakter romansowy lub ta relacja zacznie się od romansu i pożądania w sierpniu i tutaj w tym sierpniu trudno będzie stwierdzić, czy faktycznie to może się bardziej rozwinąć. No w stałych związkach uwaga na niewierność partnera, bo może lekko uciekać z tej relacji. Tak to wygląda, tak robię przerwy albo tak patrzę na cały rozkład i myślę, że faktycznie na jego na horyzoncie może się pojawić ktoś inny, no albo to wy, tak? To albo to u was jest romans, no to wtedy no jak chcecie się angażować w niego, to zachęcam do słuchania dalszego przekazu. Więc paź buław nadaje nam energię takiego romansu, flirtu, uwodzenia, zaproszenia do romansu, zaproszenia do łóżka. I w zasadzie to może być mimo początkowej energii dość wyraźne i dość klarowne, co kto czego tutaj chce od Was. Lecz nie tylko jest tutaj silny popęd, ale również sympatia. O tym mówi paź kielichów w ogólnym nastawieniu danej osoby do Was. Jest to karta ciepła, to jest to karta emocji, uczuć, lekkich, delikatnych, początkujących. Taka sympatia w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, czyli gdzieś tam ktoś czuje do kogoś miętę, natomiast ani to nie jest miłość, ani to nie jest zakochanie, coś takiego pierwszego takiego zauroczenia bardziej subtelnego. No w stałych związkach karta mówi albo wskazuje na to, że najbardziej waszą uwagę przyciąga dziecko, przykuwa dziecko, albo no te emocje troszkę opadają, tak? Bo jeżeli jesteśmy w stałym, długoletnim związku i mamy pazia kielichów, no to jest to karta spadku uczuć.
Na pozycji serca mamy diabła. No, kartę pożądania, chuci, zdrady, manipulacji, fałszu, przymuszeń, zmuszeń, <laughs> uwodzenia, energii, której trudno się oprzeć, zwłaszcza że pod diabłem jest mag, który jest jeszcze bardziej seksualny, znaczy jeszcze bardziej, dzięki temu połączeniu jest to wszystko jeszcze bardziej seksualne. No a mag jest na pozycji blokującej, utrudniającej, w ogóle takiej niesprzyjającej, czyli właśnie ten pociąg seksualny, silny pociąg seksualny, to pożądanie jest tutaj ogromne, zniewalające i trochę niebezpieczne. W końcu diabeł to diabeł. Uważajcie zatem. Diabeł jest też kartą zodiakalnego koziorożca, więc to może być karta, która oznacza wasz pociąg lub tej osoby do was, że po prostu ta osoba czuje do was tylko i wyłącznie ten pociąg seksualny. Być może jesteście też w związku, w relacji z jakimś koziorożcem po prostu. No i oczywiście jest to też karta zdrady małżeńskiej, partnerskiej, pozamałżeńskiej i tak dalej. Więc no, trudno znaleźć w diable takie pozytywne słowa. No, chyba że właśnie energia seksualna jest czymś, czego potrzebujecie obecnie, no to jak najbardziej jest tutaj sprzyjające. Jest po prostu bardzo pociągająca ta osoba dla Was lub Wy dla tej osoby. I prawdę mówiąc, nie będzie zwracać uwagi na środki, do których będzie chciała, czy tam chciał użyć, aby do Was się tutaj zbliżyć. W myśli mamy rydwan. Rydwan to jest właśnie karta romansowa, pójścia dalej, pójścia do przodu, pójścia na całość. Zresztą karta pociągu, jak to konie ciągną powóz, więc jest to ewidentnie karta pociągu fizycznego, również jakiejś takiej sympatii. Jest to również karta karmy. Zresztą pamiętajmy, że sam diabeł jest kartą karmy, więc tutaj jakiś karmiczny cykl może się pojawić, może jakaś relacja karmiczna, stąd też to trudne od uwolnienia się uczucie pociągu, pragnienia, pożądania. Rydwan mówi nam też, że ktoś wie, że ta relacja idzie do przodu i że dana osoba, druga osoba daje się uwieść. Kobieta na karcie jest bezwolna, wsiadła na ten powóz i pozwala woźnicy zawieźć się tam, gdzie on chce. Jakby nie walczy, nie steruje, nie kieruje, nie ma sił. Bezbronność, zresztą biała suknia.
I tutaj mamy kartę oczywiście zodiakalnego raka. Zresztą pod tym mamy króla kielichów, więc również zodiakalny rak. Te dwie karty nam właśnie mogą wskazywać na taką drugiego partnera bądź partnerkę w tej znajomości, tak? Po czyjejś stronie. Więc wy możecie być też jakoś tam bardziej związani z rakiem lub jeszcze z zodiakalnymi bliźniętami, ale o tym za chwilę może. No dużo jest tu osób, już na początku to powiedziałam, tłumy wręcz. Zresztą w tym diable mamy trzy osoby na karcie, więc to też może być trójkąt seksualny, nie tylko miłosny. Rydwan mówi nam także o możliwym wyjeździe we dwoje, gdzieś tam jakąś przejażdżkę, może właśnie spotkania w samochodzie. Tak, także komunikacja internetowa, telefoniczna, online. No ale widzicie, w zamiarach mamy Króla Mieczy, czyli tak naprawdę chłód i dystans. Może być tak, że dana osoba bardzo chce się do Was zbliżyć w sierpniu, właśnie żeby spędzić z Wami bardzo upojne chwile, natomiast potem zamierza się odciąć, zdystansować. Uważajcie na to, naprawdę, bo ktoś tutaj może zmanipulować, może być jakimś takim powracaczem, wracaczem, no różne, wiecie, jakie są znajomości. Czasami klienci się zastanawiają, czemu on odszedł, skoro mówił, że kocha. Czasem ludzie odchodzą i czasem ludzie kochają, bo nie biorą odpowiedzialności za swoje słowa i czyny. To okrutnie brzmi, ale czasami to są tylko słowa, aby osiągnąć to, na czym im zależy. Król Mieczy jest właśnie kartą zodiakalnych bliźniąt, wag lub wodników. No i to może być właśnie ta inna osoba w waszej relacji, na przykład wasz stały partner lub stały partner lub partnerka danej tej drugiej osoby. I o tym, no i tutaj mówię, że ta osoba nie zamierza wchodzić w kompetencje tej drugiej, to znaczy, że tutaj liczy się dla tej osoby tylko romans, a związek, stabilizacja, stałość pozostawia osobie, z którą jesteście długo w związku. Więc sympatia, zauroczenie, pociąg fizyczny nie wpływa na to, że dana osoba może chcieć z wami stworzyć związek w sierpniu. Więc miejcie to na uwadze.
I całej tej sytuacji nie sprzyja wspomniany wcześniej mag, czyli ten uwodziciel, ale sprzyja król kielichów, czyli człowiek emocjonalnie, uczuciowo zaangażowany. To właśnie może być wasz stały partner lub partnerka, człowiek, który kocha. Po prostu druga strona, która kocha, bo mamy tutaj zetknięcie relacji miłosnej z relacją stricte seksualną. No wiadomo, że mag jest super czarujący. Widać po tych kobietach, które na kolanach wręcz podchodzą do niego, aby go podziwiać. No a król kielichów jest statycznym człowiekiem, siedzi w swoim fotelu, ma ustabilizowane życie, ma rodzinę, ma dom, no ale nie wszystkich kręci, że tak powiem, spokój, takie spokojne życie. Czasami ludzie potrzebują orzeźwienia i czasem tym orzeźwieniem jest zdrada. Czy tam przygoda miłosna, przygoda seksualna, romans. A jednak może to orzeźwienie można, żeby nie zostać zranionym, żeby nie zranić drugiej osoby, żeby to orzeźwienie tutaj bardziej wzniecić w stałej relacji, poromansować ze swoim stałym partnerem. Dlatego, że no, ta druga osoba tutaj nie oferuje Wam niczego ponad ten romans. I jeżeli Wam to wystarczy, to w porządku, ale jeżeli będziecie liczyć na więcej, no to niestety możecie się boleśnie rozczarować i to jest dla Was, koziorożce, przekaz. Single. Single mają szóstkę mieczy i gwiazdę. Ładna karta, ładne karty, ponieważ szóstka mieczy mówi nam o tym, że się otwieramy, że wchodzimy w jakiś nowy etap w życiu, że przeszłość pozostawiamy za sobą i płyniemy w stronę gwiazdy, gwiazdy spełniającej marzenia, gwiazdy odbudującej pewne ruiny w naszym życiu, być może ruiny związane z życiem miłosnym, to co się zawaliło w naszym sercu, bolesne rozczarowanie następujące w wieży. I teraz gwiazda przychodzi z pomocą, ochroną, aby to odbudować, odbudować fundament do tego, abyście wy mogli zaufać komuś nowemu. A tym kimś nowym może być zodiakalny wodnik, bo to karta gwiazda, ale oczywiście niekoniecznie. Gwiazda mówi nam o takim ładnym uczuciu. Ani to nie jest taki flirt, ani to nie jest romans. To jest relacja, która może zacząć się od przyjaźni. Oczywiście może tutaj być też taki już od samego początku widoczny aspekt uczuciowy, ale to nie są gwałtowne zrywy, tylko takie bardzo czułe, delikatne i subtelne zbliżanie się do siebie. I nie ukrywam, że to może być poprzez podróż, która może Was czekać, czyli ktoś tam z daleka lub poprzez internet. Szóstka mieczy jako karta komunikacji internetowej, komunikacji na odległość. I może to jest dla Was miejsce, czyli internet, aby poznać drugą osobę, którą będziecie mogli poznawać stopniowo, właśnie na zasadzie takich subtelniejszych uczuć, czyli takiej rozmowy, długich <laughs> rozmów w zasadzie, co pozwoli Wam nabierać większego zaufania wobec samej relacji, wobec tego, że Wy chcecie naprawdę wejść w bliższą relację. Tak więc sierpień początkuje coś nowego. Szóstka mieczy jest kartą bramą, tak? Wchodzimy w coś nowego. I to jest, ja wiem, bardzo krótki przekaz, natomiast myślę, że jest bardzo dobrym przekazem. W Waszym życiu w sierpniu pojawi się gwiazda. Piękna, ochronna karta. To może być bratnia dusza, to może być ktoś na stałe, to może być ktoś, z kim zapoczątkujecie piękną drogę i historię w swoim życiu. Ja Wam tego, drogie single, życzę. Jeżeli szukacie związku, bo jeżeli szukacie romansu, to będzie trudno. To nie jest karta romansowa. No i tyle teraz już z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Zachęcam do kontaktu indywidualnego. Na razie. Cześć.